Mm, kartę. Ciekawe, co za tą kartę kolekcjonerską dostanę. Dobra. A, teraz spróbuję może użyć tego. Tej krótkofalówki. No oczywiście, że się nie da. Już jestem tak przyzwyczajony do wychodzenia z takich menu ze Skype'em, że... Może piwko jakieś.
Potrzebuję bezpieczniejszych dróg.
No to i kasę.
Zapłacę ci za każde zniszczone bandyckie auto.
No, zniszczyłem chyba coś tam. Tu coś było. <clears throat> A. Tajne informacje. Aż się boję wychodzić na tę ulicę. A trzymam, czekajcie. Muszę iść do sklepu. Nie mam YouTube, kurwa. Suczy jebana.
Mhm. Chcesz przejrzeć moje towary?
No.
Mam tutaj jedne z najlepszych towarów.
No do. No da. Tak drogi. Nie ma mowy. Chwila, chwila, trzeba zarobić najpierw. Sprzedaj. Czego mamy aż nadto? Okej. A to i tak sobie nie sprzedam. Coś drogiego. W sumie nie wiem, co mogę sprzedać, a czego nie. Dobra. Kup. Składniki. To mu jest. Tu mało trochę.
To nawet nie, lepiej nie mówić. Chwila. Szlak by to. Co ja kupiłem? Nie to kupiłem. No dobra, będzie na przyszłość. To jest dużo. Tego jest w miarę. Tego jest aż dużo, dużo. To niepotrzebne. Rakieta. No, namierzaję tylko pojazd. Po co?
Dobrego dnia.
No, super. Kurde, ciemno tutaj. Trzeba zapalić lampkę. Hmm. No dobra, czas pobiegać. Nie, to nie było. Droga wolna.
Pomaganie. Niezgłoszenie znanych ocalałych podlega karze określonej w akcie dwudziestym władzy. Dziękuję za uwagę. Uwaga obywatele, wszyscy mieszkańcy
Ty nic mi nie powiesz. Aha. Wyjdę
znanych ocalałych podlega karze określonej w akcie dwudziestym władzy.
z Wall Spring.
Dziękuję za uwagę. Uwaga obywatele, wszyscy mieszkańcy są świadomi, że
Tak. Teraz użyję tego przyholowania. Jeżeli nic mnie nie zastrzeli. Nic, nic. Dobrze. Teraz. Użyj. sto pięćdziesiąt. Świetnie.
Tłumik! Jesteś rozwalony? Spokojnie, będę za minutkę.
E. Chyba wziąłem nie to. A nie. Podziałał. Dobra, mam swojego Cuprino. Opuść. Pustkowie. Nie no, bez niego taka misja to była cienka. No, jest mój wózeczek. Dobra, jedziemy.
Słuchaj, nasz kontakt w bazie zgłasza ruchy władzy w rejonie. Nie wiemy, co się dzieje, ale uważaj na siebie.
Nie ma sprawy. Zgadnę, moja arka jest tak otoczona, że... W ogóle tu przeciwników nie ma. Już zapomnieli o mnie, że ja tu będę jeżdżał. Może odwiedzę...
Mamy informacje o ruchach władzy w rejonie. Strzeż się.
Ciekawe, czy was też tutaj odwiedzili. W sumie zobaczę, jak wam tutaj leci. Okej. Tylko spytam się, co, co słychać. <gasps> Zabili go! Zabili go! Nie, nie ma trupa, więc może gdzieś pojechał. Sprawdźmy. Uciekł. Ty, zaraz, ja tu w sumie nikogo nie widziałem. I co, władza ich wybiła do nogi? Nie, to stoi. No to pewnie gdzieś pojechał sobie. Ja mu zwinąłem A V T, a pojechał swoim buggy gdzieś. To nie moja wina. To też nie. No, zakręć. Dobra, jedziemy.
Władza coś knuje. Na północ stąd widziano duże transporty.
O Jezu, ale się tu porobiło. Dobra, nie tak miało być. Dobra, wózek został zostawiony, aby mi go nie zniszczyli. A jak mi go ukradną, to zajeb. Dobra, idziemy. O, stare, dobre czasy. Zdaje się osiemnaście odcinków temu. Wchodziłem tu, zostałem napadnięty. Okej. Okay. Gdzie moja? Tu była moja kapsuła. Bo nie była. Ty ciekawe. A tu była moja, dobra.
Napęd I D wysunięty.
No czemuż tego wcześniej nie powiedziałem? Tylko gdzie?
Rozwalili moją areczkę. Chwila, może już zdobyłem. Aha. I tyle? Czemu wcześniej tak nie było? Omega pięć. Fuck. Fuck yeah. No bo trochę mała ta arka, mogliby tu dać coś większego. Dobra. Flash. Ja zgadnę, zaraz się zrobi tutaj niezłe piekło. Shit. Ja chcę chociaż broń przeładować przed misją. No chodź. Te broń jakby... Shit. Dobra, dead. Jeszcze jeden. Shit. Dobra, trzeba ruszać. Bez przesady, nie z taką bronią. Wsteczny, dziadu. Co ty robisz? Jestem, kurde, mistrzem kierownicy. Oni są mistrzem strzelania w nieruchomym cele. Tak, strzelać, strzelać. Dobra, to był... Wyjazd to był totalny fail. Ale uznajmy, że tego nie było. Wszystko poszło gładko. Gładko. Yeah! Jaki skok początkującego, ja już jest prawie całą grę przeszedłem. Fakt, że pierwszy raz skoczyłem. No jakoś nie było okazji. No mi się nie chciało. No jak chciało, to nie było okazji. No tak, tak. Stara śpiewka. O, minąłem już, nie, nie ma co zbierać. Wow. Za jednego nawet dostałem. O ty.
W sumie tutaj też jakbym miał podwójne doładowanie. Coś mi się zdaje, że tamten quest, który robiłem na podwójny dopalacz, to był jakiś stary, którego nie chciałem się robić. Ja nie zauważyłem go po prostu. Dobra. Naprawa. Mam nadzieję, że dostanę kasę. Dajcie mi kasę, jestem bohaterem.
Słuchaj, przyjacielu.
Współpracować z jakimkolwiek ruchem oporu bądź organizacją przeciwną władzy.
Słyszałem, że władza cię poszukuje. Najlepiej szybko opuść to miasto.
Niezgłoszenie posiadanych informacji o tego typu działaniu podlega karze określonej w akcie osiemnastym władzy.
Nie chcę, byś odchodził, ale to lepsze, niż by mieli cię złapać.
Gdzie ja mam niby pójść?
Doktryna czterysta trzydziesta ósma władzy głosi.
Co? No świetnie, głupi robot.
Nielegalnym jest współpracowanie z ocalałymi z programu Arka, a także udzielanie schronienia lub pomaganie im.
Co to jest? I czemu on się gapił jak w ryci? Później to zobaczę.
Niezgłoszenie.
Słyszałeś
Nawet nie chcę słuchać. No nie chcę, nie będę czekać, wiadomo, że się zamkną. Siema ziomek, udało mi się.
Doskonała robota. Jesteś cennym nabytkiem dla ruchu oporu. Zaniosę ten napęd Lassardowi, jak tylko wrócimy do bazy. Mam nadzieję, że da radę ujawnić, co na nim jest.
Macie bazę? Ej.
Póki co, czas jest przeciwko nam.
Robi się tu coraz bardziej niebezpiecznie dla ciebie, ale dalej, powiedz mu.
Wciąż mamy sprawę do wyjaśnienia. Zanim zostałem pojmany, byłem w drodze do starego ośrodka badań władzy w mieście umarłych.
Nie.
Szukałem jakiegoś rodzaju dowodu na to, co władza robi z mutantami.
Nie. Aha, dobra. Nie słyszę, co mówisz. No tego jeszcze nie było.
Potrzebujemy tych danych. Może istnieje jakiś sposób na odwrócenie tego procesu, jeśli lepiej zrozumiemy eksperymenty na mutantach.
Będziemy mogli wykorzystać te informacje do ujawnienia prawdziwej twarzy władzy.
Zatem, przyjacielu, zanim wyruszymy, musisz nam pomóc znaleźć te dane.
Nie idę do miasta umarł znowu. Tam jest strasznie. Fakt, że was to ominęło, bo odcinek dziesiąty się skopał, no ale ja to przeżyłem. Naprawdę, tam jest strasznie. Nie fajnie, jakieś wielkie potwory, bossy. No i co? Tyle?
Podejrzewamy, że możesz znaleźć kopie danych na starych serwerach, ale żeby się do nich dostać, będziesz musiał wejść na górne piętro ośrodka badawczego i odnaleźć pomieszczenia sieciowe. Główny serwer będzie tam.
Serwery są zawsze w piwnicy.
Znajdź te dane, a wyświadczysz kolejną wielką przysługę ruchowi oporu. Możesz to zrobić, przyjacielu.
Pierwszym miejscem, czy jeszcze gdzieś będę musiał? Nic.
Pamiętaj, władza wie, że jesteś w pobliżu i będą cię szukać. Zabierz z tej skrzyni wszystko, co ci się może przydać. A teraz ruszaj szybko i powodzenia.
Uhuhu. Ale i tak mało. Za mało. Jak ja widzę rakiety, to od razu pierwsza myśl. O ku! Znowu boss. Zobaczymy, jak to będzie. Na osiemdziesiąt dziewięć procent będzie boss. Ale to już mi dał. No co najmniej czterysta takich skrzyń bym potrzebował na jedną misję. Szczególnie w mieście umarłych. Tam jest koszmar. I teraz nie będę chyba miał nieograniczonych strzałów z rakiety też w ogóle. Świetnie. To już mogę? No jasne. Hmm. Nie wiem, od czego to zależy. Dobra, teraz zrobię zapis. Pójdę do tego czegoś tam przy tym. No, do tego czegoś przy wejściu. Szlak.
Niech zgadnę. Chcesz zagrać w karty?
Nie. Nie umiem grać w karty. Przynajmniej nie we wszystko. No, co to jest? To tam taki robocik chodzi. Zestrzelić się go niego, no to co jest? Spadaj, głupi robocie.
Działanie.
Ten kibel jest najlepszy.
Określonej w akcie osiemnastym władzy. Doktryna czterysta trzydziesta ósma władzy głosi, iż nielegalnym jest współpracowanie z ocalałymi z programu Arka, a także udzielanie schronienia lub pomaganie im.
Wyglądasz, jakbyś lubił sprawiać kłopoty.
Niezgłoszenie znanych ocalałych podlega karze określonej w akcie dwudziestym władzy.
Patrz, hej, jestem z Arki.
Dziękuję za uwagę. Uwaga obywatele, wszyscy mieszkańcy są świadomi, że to jest nielegalne, a co więcej sprzeczne z naszymi przekonaniami, by pomagać lub współpracować z jakimkolwiek ruchem oporu bądź organizacją przeciwną władzy.
No i co? I tyle? Ja się ciebie bał?
Niezgłoszenie posiadanych informacji o tego typu działaniach podlega karze określonej w akcie osiemnastym władzy.
Ciota. Ten strój naprawdę musi być dobry.
Doktryna czterysta trzydziesta ósma władzy głosi, iż nielegalnym jest współpracowanie z ocalałymi z programu Arka, a także udzielanie.
Pełnię biuro burmistrza. Aha, skanuję ścianę. Eee, mogę wejść.
Niezgłoszenie znanych ocalałych podlega karze określonej
Burmistrza nie ma. Chwila. Figurka! Oh yeah! Dostałem figurkę i byłem burmistrzem.
sprzeczne z naszymi przekonaniami, by pomagać lub współpracować z jakimkolwiek ruchem oporu bądź organizacją przeciwną władzy.
Nie idę do szeryfa, bo ostatnio był zamknięty. Dobra. Szkoda czasu.
Niezgłoszenie posiadanych informacji o tego typu działaniach podlega karze określonej w akcie osiemnastym władzy.
Nie, nie, ja dzisiaj nie idę do miasta umarłych. Na dzisiaj to koniec. Wybaczcie. Nie mam dzisiaj sił na miasto umarłych.
pięć siedem. No. A teraz? pięć dziewięć. W sumie nic nie zrobiłem. Dobra. To koniec na dzisiaj. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym odcinku.